Dlaczego ideologia gender jest tak antychrześcijańska? Nie? Wiele jest takiego sporu, niekiedy postronni ludzie nie rozumieją, nawet myślą, że to jest jakieś takie bicie piany czy robienie z igły widły. W rzeczywistości zagrożenie ideologią gender to nie jest, że ktoś sobie siusiaka tam przekroi, na, znaczy zmieni na co innego i tak dalej. To no, tam, że tak powiem, ludzie o różnych pomysłach zawsze się zdarzają. Najważniejszą cechą czy, czy uderzeniem ideologii gender nie jest człowiek, sam Bóg. Ideologia gender, już to wiemy, że chce zniszczyć płcie. Nie tylko w rozumieniu ludzi, ale nawet w języku. Już w niektórych momentach, w niektórych urzędach nie można mówić mama, tata, na przykład we Francji, w Austrii to już zaczyna się dziać, pewnie też i przyjdzie do Polski. Czyli z jednej strony jest to zaatakowanie Bożego projektu płci. No bo kto dał płeć? Jeśli ktoś wierzy, że się ugotował w prebiotycznej zupie, no to nikt. A jeśli ktoś wierzy w zapis biblijny, no to stwierdza, że Bóg dał płeć. Czyli atakowanie płci jako nieistniejącej czy możliwej do zmiany jest atakowaniem Bożego projektu. Ale atakowanie też ojcostwa jako czegoś odrębnego od matczynych powiązań jest uderzeniem w ojcostwo samego Boga. Zobaczcie, w liście do Efezjan mamy taki oto werset, trzeci rozdział, wersety czternasty, piętnasty. Apostoł Paweł. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię. Gender chce zniszczyć ojcostwo. Ojcostwo bierze początek od Boga. Gender atakuje wprost Boga.